Dobra, dobra, no trzeba tutaj coś zobaczyć. Zróbmy sobie rolnika. A to to losowo wybiera, czy... A nie, to nie losowo, tylko po prostu nie pokazuje. Nie no, weźmiemy chłopa. Z twarzy ten normalny, ale... Kolejne menu, o. No, rudy jest. Normalne włoski zadbane, niech chłopak będzie, brodę też niech musi mieć jak... Że wąsika chociaż tylko zróbmy. Nie musi być super, ale wąsik muszę ściszyć to, ale... O, niech będzie. Ubranko. Strażakiem ma być, czy co jest? Markowe. O, można koszuleczkę wziąć. Garniturek można? Markowe. Ja bym chciał koszulę taką zwykłą w kratę. Co? Musi być koszula w kratę. I jeans. Przecież spodnie markowe mogą być. Spalcze nie. Tu swarny. Też nie pasują. O, takie będą eleganckie. I buciki. Gumioczki. Kroksiki. Buty normalne. Czapeczka.
A, niech będzie czapeczka. Rękawiczki też jakieś nie muszą być. Niech będą te okularki. Nie, okularków nie widzę go, żeby był w okularkach. Chociaż te. Dobra, i od razu ustawienia. Jak... Dobra, tak się ten tu napadzie, to będzie inaczej. Ustawienia ogólne. Ustawienia gry to nie. Ustawienia ogólne, jednostki, radio. A jak mam przejść na kolejne? No jest problem. Teraz. Dźwięk. Czy jest git, czy jest za głośno, to nie wiem. Nie wiem, nie powiem. A na jakie jestem mapy? Bo ja mapy nie wybrałem w sumie. To jest mapa. To jest ta amerykańska mapa? Chyba amerykańska. Mamy Challengera. Mamy John Deere'a. Mamy Combine, ale dalej jest za głośno. Dalej jest za głośno. To teraz powinno być w sumie git. Ci mamy 4 mamy, tak? Ja bym chciał wyjść i ogólnie zobaczyć, bo myślałem, no nie zmieniłem mapy. Tak biegamy sprintem. Co my tu mamy w ogóle na tej mapce? Mamy skok powolny. Mamy zwierzątka od razu. Jaka grafika? Ja na PlayStation gram, to w sumie nie wiem, czy to da się zobaczyć. Czy tu jakieś ustawienia są grafiki? Czekaj, ogólne.
Kurde, to i teraz do góry nie chcę pójść. O. Tak, PlayStation 5. Tu chyba tu się nie da nic za bardzo zmienić. A jak tu mam ustawienia ogólne. Ustawienia... No pan, nie chcę zejść na dół. Nie rozumiem, o co chodzi. Trzeba iść do góry. No to nie ma tutaj nic. Chyba że w jakimś menu przed załadowaniem gry. Ale nie wiem, chcę zobaczyć, co tu jest w ogóle. Mamy zwierzątko. Na start. Nie, na padzie gram. Na padzie. Ja padziarz jestem, na padzie gram. <laughs> A mogę sprawdzić. A, mam trzy krówki. Mam trzy krówki. 50-miesięczne, tak? A mam tutaj 1166. To są mięsne. Trzeba je tak na sprzedaż trzeba będzie zrobić. Ale może się rozmnożą trochę. Dobra, niech na razie będą. Sobie te trzy krówki. Zobaczymy. Zobaczymy je z bliska, jak wyglądają. Chyba dzwoneczek ma. Któraś ma dzwoneczek. Czy możemy coś z nimi zrobić? Można je pogłaskać? Czy on się nie prezentuje i wybornie przy tych krówkach? Dobra, biega git. Biega w miarę. A szkoda, że nie możemy jej pogłaskać ani nic. No skacze to wybornie. To jest moje pole. Co my tu mamy? Rzepaku mamy, rzepak. Tutaj nic nie rośnie na tym polu. To puste. Puste pole mi dali, no też ładnie na start. I tu mamy pszenicę. Ale mamy krowy, a nie wiem, czy jestem gotowy, żeby mieć krowy na sam start. Co to za dzwonki biją? Jakby krowa normalnie była. To nie ma nic. Zebrane. A ja sobie to cofnę, bo ja nie chcę tej mapki. Sobie wyjdę. Ja chcę sobie zobaczyć tą japońską mapkę.
A River Springs, no to zielonka. Wydaje mi się, że ta mapka się trochę dłużej ładuje. Ta chińska mapka się dłużej ładuje, ale może mi się wydawać. <clears throat> A jest ten mój ten. No to super, że już jest. Co to za takie... Czemu mam taką różową plamkę? O co chodzi? Czy ktoś mi powie? O co tutaj chodzi? Czemu mam taki kwadracik różowy? Co jest? I to widać, to nie tylko ja widzę. O co chodzi? Czekaj, wyjdę i wejdę. A tutaj nie ma, tylko tutaj jest. Dziwne, dziwne. Nie wiem, jeszcze raz odpalimy, bo coś się popsuło. No. Nie może tak być, że ja mam jakiś kwadrat różowy na ekranie. Nie wiadomo, o co chodzi. Jeszcze takie plamki, jakby się coś przepalało tam. W ogóle taki ekran nie jest cały zapełniony, bo jest pasek na dole czarny. Do samego domu nie zjeżdża. <clears throat> Załaduje się? Dobra, jest. Ziomeczek mój jest. Wyjdź mi z tego. Znowu mam ten kwadrat. No nie będę szedł spać od razu, nie?
Mamy ryż. Wyjedziemy. No nie będę grał z tym kwadratem. Patrzcie, jak to wygląda. O co chodzi? Czy to tylko na tej mapie będzie, czy o co chodzi? Bo przed chwilą tego nie było. Jeszcze raz. No to początek ładnie. Zawartość do pobrania. Już są rzeczy. Mam grę przedpremierową, a nie znajduję mi tego. Jeszcze raz, odpalmy to River Springs i zobaczmy, czy tu będzie dalej problem. A co, że grafika, że tak rozmawia... Ale nie działa mi ten. Mam tą mapę. Tutaj działa. No dobra, wiem, o co chodzi. Przywitaj się z dziadkiem. Ale no tu nie mam tego kwadratu, ale na tej mapie nie chcę grać. Nie. Bo ja mam samouczek, to nie mogę nic zrobić. To też jest źle. No, patrz. Patrz. Patrz, patrz, patrz na to. Jest Huntaj Pantaj. Może jak będzie działać, to to zrobię. Bo jest problem. Jak mi się ładuje gra, jak się załaduje normalnie, to w lewym dolnym mam... Nie mam, mam plamę taką fioletową. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, patrz to. Teraz nie ma tej plamki, ale jest takie... Są trzy kropki. Czemu są te trzy kropki? Wcześniej był jeszcze taki kwadrat fioletowy. No nie wiem, nie wiem czemu, po co.
Tu mogę się przebrać chyba. A tu jakiś jest ziomeczek. Siemanko. Rozpocznij rozmowę.
What's up, kiddo?
Co jest, dzieciaku? Czy mogę ci pomóc? Kto może mi tutaj pomóc?
A couple of people in town can help you, kiddo. We have experts on agriculture, animal husbandry, and forestry.
Potrzebuję pomocy z rolnictwem.
Sure, kiddo. Although your old grandpa may not be up to date with some things and how they are done today. Talk to my good old helper, Ben. He will explain the basics in detail.
Wracaj do roboty. Gdzie mogę go znaleźć? Tutaj? Tutaj? Co ty co robisz? Siemanko.
How can I help?
Czy mogę pomóc? Potrzebuję pomocy z uprawami. Co możesz mi powiedzieć o ryżu? Jakaś zamiast ryżu. Co potrzebuję do uprawy ryżu?
Rice is planted in water of an already flooded rice paddy. That's a special type of field deepened to allow for water
Wow, będę mi pomagać. Dobra, ale nie chcę z tobą. No co, zacznijmy. Gdzie jest? Jedziemy. Jedziemy zbierać ryż. O kurde, jak to skręca. Kamerkę sobie oddalimy, jedziemy. No, skręca fest. Pole ryżu. I szklarnię mamy. Mamy szklarnię. Dwie na start. Będziemy potrzebowali wodę. No, no. Zatrudnij pracownika. Przytrzymaj tryb pracy pracownika. Chcę. Zacznij w tej z powrotem. Zacznij poprzeczniaki. Dobra, jedź. On pojedzie. Nie, no po co stąd pojedzie? Ja nie chcę, żeby on zaczął od środka. Oj, pominął. Ale może jak skończy go zrobi. Dobra, on sobie tutaj jeździ. Ja tu będę zarządzał to głównie tym gospodarstwem, niech tutaj pracują. Potrzebujemy siewniczka. Potrzebujemy siewniczek.
Cyk, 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 cyk. Połączmy pszeniczka. Jak się zmienia? Jęczmień, owiec, rzepak, ryż długoziarnisty, rzodkiew oleista, trawa, groszek, szpinak, pszenica i jęczmień. Zacznijmy od pszenicy. Zacznijmy od pszenicy. A, czekaj, czekaj, muszę sobie pozmieniać tylko ustawienia. Sadzonki ryżu. Zaraz, zaraz przywiozę wodę, zaraz przywiozę wodę. Ty nie przywiozę wody? Nie przywiozę wody. Ustawienia gry. Zapisu upływ czasu. Cały czas rzeczywisty. Poziom trudności niski, ruch drogowy włączony, wzrost sezonowy tak. Dni w miesiącu pierwszy. Stały widok miesiąca jest. Śnieg włączony. Niszczenie upraw wyłączone. Wzorki wyłącz. Kamień. Wymagane wapno, chwasty. Włączone, zabrudzenia zwykłe. Okej. Tu mam pole krzywe. I co ty tu zrobisz, proszę cię, pracowniczku? A, no racja. Na promocji są rzeczy. Jest baniaczek na promocji, to ja od razu go kupię. Kolor podstawowy. Nie da się chyba zmienić, tak? Czarna beczka? Nie. Srebro. Ja to. W chromie idźmy. Kolor felg. Też w chromie ma być. Nie. No, edytuj. A jakie... Ja nie chcę, ja chcę na górę. Co to nie może być ten? Muszą być... Aha. A. C, D, K. W. O. D. A. Woda.
Restauracja superancka woda. Kup. Kupuję. I mały ciągniczek jeszcze bym potrzebował, żeby nim pojeździć troszkę. Mały ciągniczek. 90 tysięcy, to takie kurna, Landini to drogie. Zetorek mały. John Deerek. Mały John Deeruś. Żeby wodę przywieźć, chyba będzie git. No, żeby wodę tylko przywieźć. Na początek John Deeruś niech będzie. Okej. Nie, to tutaj muszę wejść. Mamy miesiąc. Jaki mamy wrzesień? Sierpień mamy. W sierpniu mogę rzepak zasiać. Tak? Mogę zasiać rzepak. I on będzie przez rok. Jeszcze to pole to nie. No to teraz mogę tylko rzepak albo owiec zasiać. No to zasieję owiec. Mamy sierpień. Mamy sierpień. No czyli mogę owiec. A nie, bo tu siać można teraz. To mogę rzepak tylko. Mogę tylko rzepak. Ten tutaj jeździ, elegancko jeździ. A jeszcze mi potrzebował tak. Przecież to nie tutaj. Kurde, nie ogarniam troszkę tego interfejsu. A właśnie. Są ciągnik, pojazdy, ładowarki, przyczepy, oprawy, siewniki, Aha. Co to jest? Kosiarki służą do koszenia trawy, taka ręczna. Aha. Makulacha. Piła makulacha jest. Ale to nie to chodzi. Wózków odnapierdzielili.
Budowa. O, budowa. Fabryki to ja nie chcę fabryki. Krowy te... Aha. To budynki gospodarcze. Zbiorniki. Zbiornik na wodę. Gdzie ja mam tą? Gdzie jest moje te? Mogę oddalić. Tu moje jest. To jest moje? Moje. Trzeba gdzieś tu wodę postawić, żeby woda była. Tu się zmieści, zachodzi na inny obiekt, zachodzi na inny obiekt. Zachodzi na inny. O! Pa! Mamy studnię, możemy wyjść. Dobra, mamy. Aha. Woda miała być tylko na baniaczku. O kurde. Ledwo daje radę, ale ciągnie. Ciśnie, kurwa. Jedzie, jedzie, jedzie. Ale nie wiem, jak do domu się jedzie. No właśnie, jak się do domu jedzie, gdzie jest mapa? Tu i w prawo. Jak kamera... O. Radyjeczko jest, wszystko ładnie, elegancko jedziemy. Łoram pole na traktorem. Ale zrobimy, może nie zrobimy tak, zrobimy inaczej. Walimy tego live'ika. Tak nikt nie ogląda. Się później